Jeszcze teraz krzyknij. Pizdę daj, pizdę daj!
4 minuty mam.
Tam progi masz do wymiany.
4 minuty mam tylko, jeszcze. Nie starczy karty, kurwa. No i co, kurwa, chłopaki. Uważaj tam, bo ty jedzie. Dzień dobry.
Witam panią.
Dobry.
Nagrywam, bo może coś się da.
Tamta pani się nie chce przywitać.
Krzyknij tam, kurwa, coś.
Ale
Zapal.
Jest lans.
Ja
Kurwa. Ja cię
Dzień dobry.
Pizda!
Na jedną rękę idzie.
Ty, ale CG 93 coś, coś.
Teraz pójdzie, patrz.
Świeżutkie jest.
Dlatego pytałem.
1,8.